Nie czułem w ciele żadnego bólu. Prostując się, widziałem niebieskie morze i żagle.
Dwudziestą rocznicę śmierci Czesława Miłosza. W roku Czesława Miłosza Uniwersytet imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu organizuje wielkie czytanie. Ludzie chcą uczestniczyć w takich wydarzeniach, chcą czytać i że Miłosz ciągle jest żywy.
Dlaczego potrzeba było, żeby nie wybuchnął? Nie do nas tutaj należy sądzić.
Czyli pragnął służyć chwale.
Wielki twórca dwudziestego wieku, zarówno jak poeta pytań, również eseista pytań dotyczących kondycji ludzkiego losu, naszego stosunku do natury, naszego sposobu odnajdywania się w świetle współczesnej filozofii, w wieku postępu. Poeta pragnienia religijnego, który chciałby nieco powrócić do starych, tradycyjnych form odnajdywania się człowieka w kosmosie.
Tomasz bardzo lubił dziadka. Pachniało od niego przyjemnie, a siwa szczecina nad ustami łechtała w policzek.
Smród smrodem, ale co uwijań się, pokrzykiwań i narad, czy mydło dobrze wychodzi. Później breja krzepła i kroiło się masę na kawałki.